Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Farming Simulator dziewiętnaście. W dzisiejszym odcinku powiem, co powinno znaleźć się w Farmingu dwadzieścia jeden. Lecimy. Zostawcie również lajka w górę, jeśli wam się spodoba, i subskrypcję na moim kanale. jeden. Gleba trzy D. W Farmingu dziewiętnaście spodziewaliśmy się dodania gleby trzy D, jednak się tak nie stało. A myślę, że to duża by była zmiana i rzecz na plus dla farminga, ponieważ konkurencja już pracuje nad nią, a farming jeszcze jej nie ma. dwa. Sadownictwo. W Farmingu dwadzieścia jeden z pewnością powinno znaleźć się coś takiego jak sadownictwo. Myślę, że wielu graczy z chęcią by zajęło się, y, z, y, jakimś uprawą drzew, czyli zbieranie owoców, między innymi pomarańczy, jabłek, śliwek, czy jeszcze brzoskwini, winogrona. Myślę, że to bardzo by urozmaiciło grę i dodało coś na plus do gry. trzy. Renowacja gospodarki. W Farmingu dwadzieścia jeden z pewnością powinno znaleźć się coś takiego jak możliwość naprawy swojego gospodarstwa. Ponieważ w Farmingu dziewiętnaście nie mamy w ogóle możliwości ulepszenia lub zmienienia wyglądu gotowych budynków, które można postawić na gospodarce. Między innymi chodzi o możliwość pomalowania ich, zmienienia materiału, z którego jest zbudowany dany budynek oraz jakichś nowych elementów. cztery. Więcej upraw. Do Farminga dziewiętnaście zostały dodane tylko dwie uprawy. Do Farminga dwadzieścia jeden myślę, że co najmniej powinno zostać dodane z pięć nowych, których nie mamy obecnie w farmingu, między innymi marchewka. pięć. Możliwość interakcji z otoczeniem. Do Farminga dziewiętnaście zostało dodane coś takiego jak podnoszenie elementów, ale z niektórych tylko. Na przykład nie możemy tutaj podnieść ani tego krzesła, ani tej torby. Jest to bardzo ograniczone, a przydałoby się coś takiego jak na przykład interakcje ze wszystkimi rzeczami, możliwość włączenia między innymi na przykład telewizora. sześć. Więcej polskich maszyn. Z pewnością do Farminga dwadzieścia jeden powinno zostać dodane więcej polskich marek, ze względu na to, że duża część graczy Farminga pochodzi z Polski. I myślę, że bardzo by to ucieszyło polską widownię, ze względu, że w Farmingu dziewiętnaście posiadamy tylko trzy polskie marki.
siedem. Rozbudowany system naprawy maszyn. W Farmingu dziewiętnaście mamy możliwość naprawienia maszyny poprzez zakupienie warsztatu lub naprawienie w sklepie maszyny. W Farmingu dwadzieścia jeden powinno to zostać urozmaicone i bardziej rozbudowane, ponieważ to z czasem robi się nudne. osiem. Różne grubości i rodzaje drzew. W Farmingu dziewiętnaście brakuje więcej rodzajów drzew. Mo-, mamy tylko możliwość zasadzenia świerku i jest to tylko jeden rodzaj tego świerku, a myślę, że powinno znaleźć się co najmniej z pięć rodzajów, więc w Farmingu dwadzieścia jeden powinno zostać to poprawione i na marginesie powinien również dodany zostać dźwięk obalania drzewa, bo w Farmingu dziewiętnaście brakuje go. dziewięć. Możliwość ręcznej pracy na roli. W Farmingu dwadzieścia jeden powinno być dostępne coś takiego jak na przykład możliwość wywalania obornika widłami lub na przykład, y, przenoszenie beli i karmienie tym krów. Bo w Farmingu dziewiętnaście nie mamy dostępu do takich narzędzi ani do takich funkcji. dziesięć. Dodane skrypty do gry. W Farmingu dwadzieścia jeden myślę, że powinno znaleźć się coś takiego jak między innymi manualne podczepianie maszyn. To na tyle w tym odcinku. Pokazałem wam dziesięć rzeczy, które powinny znaleźć się w Farmingu dwadzieścia jeden. Mogę nagrać r-, drugą część, w której powiem, co jeszcze powinno znaleźć się w Farming dwadzieścia jeden. Jeśli nie zostawiliście jeszcze subskrypcji na moim kanale, to serdecznie zachęcam i do zostawienia łapki w górę, jeśli film wam się spodobał. Na razie i cześć!